Before you were even formed in your mother's womb, God already had determined a purpose for your life, a God-given purpose.
Zanim zostałeś uformowany w łonie swojej matki, Bóg już określił cel dla twojego życia. Boży cel.
God has a purpose to train you in what you're called to do, and I tell you, Charis Bible College is the place for that.
Celem Boga jest wyszkolić cię do tego, do czego cię powołał, i Charis Bible College właśnie do tego służy.
Man, if you want a life change, come to Charis.
Jeśli chcesz zmiany życia, przyjdź do Charis. Przyjdź do Charis!
The next two to three years could be the most powerful time of your life.
Następne dwa trzy lata mogą być najpotężniejszym czasem w twoim życiu.
If you sit under the Word for four hours a day, for five days a week, for two or three years, I guarantee you, you are gonna have God speak to you and start revealing purpose to you.
Spędź w słowie cztery godziny dziennie, pięć dni w tygodniu przez dwa trzy lata. A zapewniam cię, że Bóg zacznie do ciebie mówić i zacznie objawiać ci cel.
Every one of you were created for a purpose.
Każdy został stworzony z celem.
Do you know what that purpose is?
Czy wiesz, co to za cel?
Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, a teaching ministry that focuses on God's unconditional love and grace.
Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, w którym skupiamy się na Bożej bezwarunkowej miłości i łasce.
I asked the Lord, why should I go here?
Zapytałem Pana, dlaczego mam pójść do Charis Bible College tam?
Why should I go to Charis Bible College? Why should I travel five thousand miles?
Dlaczego mam pokonać osiem tysięcy kilometrów?
And it was like, being here is the real deal.
I usłyszałem, bycie tam ma znaczenie.
This is where you're supposed to be.
To tam masz być.
If you want to come here, you're gonna learn what the word says and what the word means.
Jeśli zechcesz tam pojechać, nauczysz się, co słowo mówi i co oznacza.
And now, here's Andrew.
A teraz Andrew.
Welcome to our Wednesday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj w środowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
Today I'm continuing to teach on the power of partnership, and I have a C D and D V D album on this.
Dzisiaj kontynuuję nauczanie o mocy partnerstwa. Mam na ten temat płyty C D i D V D.
This coming Friday is gonna be my last day to advertise these products over the television program.
Najbliższy piątek będzie ostatnim dniem, w którym będę reklamował te produkty w programie telewizyjnym.
We also have a D V D here with five testimonies of people who have put this truth to, to work in their life and have prospered.
Mamy również płytę D V D z pięcioma świadectwami ludzi, którzy wprowadzili tę prawdę w życie i prosperują.
And then I have this book.
Mam też tę książkę.
This is really a powerful book on financial stewardship.
To potężna książka o zarządzaniu finansami.
There is a difference between being an owner and being a steward.
Istnieje różnica między byciem właścicielem a bycie szafarzem.
And that is a really powerful book.
I to jest naprawdę potężna książka.
This week I've been teaching on the power of partnership, and I've been using Proverbs chapter eighteen, verse sixteen, where it says, a man's gift maketh room for him and bringeth him before great men.
W tym tygodniu nauczałem o mocy partnerstwa i posługiwałem się Księgą Przysłów osiemnaście szesnaście, która mówi: dar człowieka toruje mu drogę i prowadzi go przed wielkich.
And this isn't talking about an anointing or a talent, a call on your life.
Nie chodzi tu o namaszczenie, talent, życiowe powołanie.
It's talking about a physical gift.
Chodzi o fizyczny dar.
A monetary gift opens up a door for you.
Pieniężny dar otwiera dla ciebie drzwi, toruje ci drogę, promuje cię i prowadzi przed wielkich.
It makes room for you, and it promotes you and brings you before great men. Here's the way that the N I V says that.
Oto, jak mówi o tym przekład New International Version.
It says a gift opens the way for the giver and ushers into the presence of the great.
Mówi, dar toruje drogę dla dającego i wprowadza go do obecności wielkich.
The New Revised Standard Version says a gift opens doors.
Przekład New Revised Standard Version mówi, dar otwiera drzwi, daje dostęp do wielkich.
It gives access to the great.
A więc jest tu mowa o tym, że twój fizyczny dar, dar pieniężny, toruje ci drogę, otwiera drzwi.
And so this is talking about your physical gift or a monetary gift makes room for you. It opens up a door. And yesterday I was really trying to make this uh, point that when you give in the right attitude, you make a connection with the people that you give to, whether it's a church or whether it's a ministry.
Wczoraj naprawdę starałem się zwrócić uwagę na to, że kiedy dajesz z właściwą postawą, tworzysz połączenie z ludźmi, którym dajesz, czy to w kościele, czy w służbie.
You make a connection, and that can be good or bad.
Tworzysz połączenie, a to może być dobre lub złe.
If you are manipulated and if you give to a person who's a charlatan or somebody who's not got a lot of integrity in their life, but yet they manipulated you and you gave, well, then you start partaking of that anointing that's on them.
Jeśli tobą manipulują i dajesz osobie, która jest szarlatanem lub komuś, kto nie ma w swoim życiu zbyt wiele uczciwości, ale manipulował cię i dałeś, to wtedy zaczynasz brać udział w tym namaszczeniu, które jest na nich.
But when you give to a good church and to a good ministry, then you start drawing on that anointing that's on them.
Ale kiedy dajesz na dobry kościół i dobrą służbę, wtedy zaczynasz czerpać z tego namaszczenia, które jest na nich.
You can sow where you want to go. You can literally find somebody who's ahead of you that they have prospered in the very things that you feel God is leading you into, and you can find them and you can begin to sow into their life, and you can start drawing that blessing and that anointing towards you.
Możesz siać tam, gdzie chcesz iść. Możesz dosłownie znaleźć kogoś, kto jest przed tobą, kto prosperuje w tym, do czego czujesz, że Bóg prowadzi ciebie, i możesz znaleźć taką osobę i zacząć siać w jej życie. I możesz zacząć przyciągać to błogosławieństwo i to namaszczenie do ciebie.
Man, that is a powerful, powerful truth.
To potężna, potężna prawda.
Let me give you a scriptural example of this over in First Kings chapter ten.
Pozwól, że podam ci biblijny przykład. Pierwsza Księga Królewska, dziesiąty rozdział, mówi o tym, jak królowa Saby przybyła do Salomona, aby czerpać z jego mądrości.
And this is talking about when the Queen of Sheba came to inquire of Solomon and get his wisdom. In chapter ten, First Kings chapter ten, verse one, when the queen of Sheba heard of the fame of Solomon concerning the name of the Lord, she came to prove him with hard questions.
Pierwsza Księga Królewska, dziesiąty rozdział, werset pierwszy. A gdy królowa Saby usłyszała o sławie Salomona i o imieniu Pana, przybyła, aby go przez zagadki poddać próbie.
The very fact that it says she came to prove him with hard questions means that there was some degree of skepticism on her part.
Sam fakt, że jest napisane, że przybyła, aby przez zagadki poddać go próbie, oznacza, że w pewnym stopniu była sceptyczna.
Now, she must have believed that he definitely had something special, or she wouldn't have even gone to the effort to come and prove him.
Musiała wierzyć, że na pewno jest w nim coś wyjątkowego, inaczej nie zadałaby sobie trudu, aby przybyć i poddać go próbie, ale to pokazuje, że nie była całkowicie przekonana.
But it shows that she wasn't totally convinced. She came and she wanted to see for herself. So in verse two it says, and she came to Jerusalem with a very great train, with camels that bear spices and very much gold and precious stones.
Przybyła i chciała przekonać się na własne oczy. Werset drugi. Przybyła do Jerozolimy z bardzo wielkim orszakiem, z wielbłądami niosącymi wonności, bardzo dużo złota i drogocenne kamienie.
And when she was come to Solomon, she communed with him of all that was in her heart.
Gdy przybyła do Salomona, rozmawiała z nim o wszystkim, co leżało jej na sercu.
Before I get into the rest of this, let me just jump over to verse ten and show you how much gold and precious stones and things that she gave.
Zanim przejdę dalej, pozwól, że przeskoczę do wersetu dziesiątego i pokażę ci, ile złota, drogocennych kamieni i innych rzeczy dała.
In verse ten it says, and she gave the king a hundred and twenty talents of gold.
Werset dziesiąty mówi, następnie dała królowi sto dwadzieścia talentów złota.
A talent was seventy-five point five pounds of gold.
Talent to siedemdziesiąt pięć i pół funta złota, a ona dała sto dwadzieścia talentów złota.
And she gave a hundred and twenty talents of gold, and of spices very great store, and precious stones.
I bardzo wiele wonności oraz drogocennych kamieni.
There came no more such abundance of spices as these which the queen of Sheba gave to King Solomon.
Nigdy więcej nie przyniesiono tyle wonności, ile królowi Salomonowi dała królowa Saby.
So how much is this? So seventy-five point five pounds is what one talent weighed, and a hundred and twenty talents would be nine thousand and sixty, uh, pounds of gold, a hundred forty-four thousand nine hundred and sixty ounces of gold.
Więc ile to jest? Jeden talent waży siedemdziesiąt pięć i pół funta, a sto dwadzieścia talentów to dziewięć tysięcy sześćdziesiąt funtów złota. sto czterdzieści cztery tysiące dziewięćset sześćdziesiąt uncji złota.
And of course, you know, gold fluctuates in its price, but the time that I wrote this footnote in my Living Commentary, gold was around five hundred dollars per ounce.
Oczywiście złoto zmienia swoją wartość, ale kiedy stworzyłem ten przypis w swoim Living Commentary, złoto kosztowało około pięćset dolarów za uncję.
At that price, that would have been seventy-two million four hundred eighty thousand uh, dollars worth of gold that she brought.
Przy tej cenie dałoby to siedemdziesiąt dwa miliony czterysta osiemdziesiąt tysięcy dolarów w złocie, które przyniosła. Ostatnio słyszałem, że złoto kosztuje gdzieś w okolicy tysiąca pięciuset dolarów, co dałoby trzy razy tyle, a więc ponad dwieście milionów dolarów w złocie.
Now, the last I heard, I think that gold might be somewhere around fifteen hundred dollars. That'd be three times what I'm talking about. So over two hundred million dollars worth of gold. And And on top of that, she brought spices and precious stones and all of these kind of things.
A do tego przyniosła wonności, drogocenne kamienie i inne rzeczy.
So you need to get a picture of this. To bring, uh, that would be uh, nine thousand sixty pounds of gold, and then all of the spices.
Musisz to sobie wyobrazić, aby przywieźć dziewięć tysięcy sześćdziesiąt funtów złota, a do tego wszystkie wonności.
And I can guarantee you, if you had all of these riches in some kind of a caravan, a camel train going towards Jerusalem, you would also need soldiers to be able to protect this, or bandits would have taken it from you.
Mogę cię zapewnić, że gdybyś niósł całe to bogactwo w karawanie wielbłądów zmierzających w kierunku Jerozolimy, potrzebowałbyś również żołnierzy, aby móc to ochronić, inaczej bandyci by to zabrali.
And so we don't know, but there was probably at, at the very minimum dozens and dozens of camels.
Tak więc nie wiemy, ale prawdopodobnie były tam co najmniej dziesiątki wielbłądów.
It was an entire caravan, possibly soldiers.
Cała karawana, bardzo możliwe, że żołnierze, mogły to być setki ludzi.
There could have been hundreds and hundreds of people everywhere that they went, every um, oasis that they stopped at to give their camels water, I guarantee you they made a scene.
Gdziekolwiek się udali, w każdej oazie, w której się zatrzymali, aby dać swoim wielbłądom wodę, zapewniam cię, że byli widowiskiem.
And when they got to Jerusalem, stop and think about this.
A kiedy dotarli do Jerozolimy?
It says that Solomon was the wisest man on the planet.
Pomyśl o tym. Czytamy, że Salomon był najmądrzejszym człowiekiem na planecie.
And that is not some other person's evaluation.
Nie jest to ocena innego człowieka, to była ocena Boga.
That was God's evaluation. He said that there would never be a person as wise as Solomon, and there would never be a king as rich as Solomon.
On powiedział, że nigdy nie będzie osoby tak mądrej jak Salomon i nigdy nie będzie króla tak bogatego jak Salomon.
That's not just saying about during his time.
I nie zostało to powiedziane tylko o jego czasach.
If you read this over in Chronicles account, the Lord told him there would never be another king like him as rich as him.
Jeśli przeczytasz to w Księdze Kronik, Pan powiedział mu, że nigdy nie będzie drugiego takiego króla jak on, tak bogatego jak on.
So you take any person in the world today who's got, you know, a hundred billion dollars net worth or whatever, and they aren't as rich as Solomon was.
Weź więc dowolną osobę w dzisiejszym świecie, której wartość majątku wynosi sto miliardów dolarów netto, czy ilekolwiek, a nie będzie ona tak bogata jak Salomon.
It says that in Solomon's day that gold was the standard, that people didn't even pay attention to silver.
Czytamy, że w czasach Salomona złoto było standardem.
They would throw silver on the street like a rock.
Ludzie nawet nie zwracali uwagi na srebro.
That everything was so prosperous that gold was the only thing that counted.
Srebro wyrzucano na ulicę jak kamienie. Wszystkim tak bardzo się powodziło, że liczyło się tylko złoto.
Silver didn't amount to anything. So here's Solomon, the richest man on the planet, the wisest man on the planet.
Srebro nie miało żadnego znaczenia, a więc mamy Salomona, najbogatszego człowieka na planecie, najmądrzejszego człowieka na planecie, a pierwsza Księga Królewska, rozdział dziesiąty mówi, że wszyscy królowie, wszyscy ludzie na ziemi zabiegali o jego mądrość.
And it says right here in First Kings chapter ten that all kings, all people of the earth sought to Solomon for his wisdom. Now, if you were that powerful, that prosperous, that well-known, that wise, and if the whole world was seeking to come and get your wisdom, how do you just, you know, get there and, and get in line and get to meet Solomon?
Gdybyś był tak potężny, tak dobrze prosperujący, tak znany, tak mądry, gdyby cały świat zabiegał o twoją mądrość, jak mógłbyś się do niego dostać, stanąć w kolejce i spotkać Salomona?
You know, if you wanted to go see the president of the United States, you just can't walk up to the door and knock on the door and have the president come let you in.
Jeśli chcesz spotkać się z prezydentem Stanów Zjednoczonych, nie możesz po prostu podejść do drzwi, zapukać i poprosić prezydenta, żeby cię wpuścił.
And I can guarantee you our president is nothing like Solomon, and he's not sought after the same way that Solomon was sought after.
A mogę cię zapewnić, że nasz prezydent nie jest podobny do Salomona i nie zabiegają o niego w ten sam sposób, w jaki zabiegano o Salomona.
And yet you would, I'm not even sure if you tried you could get in to see the president. If you could somehow or another, you would have to schedule it.
Nie jestem nawet pewien, czy gdybyś próbował, mógłbyś dostać się do prezydenta, a gdybyś w jakiś sposób mógł, musiałbyś się umówić, mogłyby minąć miesiące lub lata, zanim udałoby ci się dostać na audiencję u prezydenta.
It could be months or years before you'd ever get in to have an audience with the president. Well, it was certainly that, at least that way back in these times, and possibly even more so.
Cóż, z pewnością było podobnie w tamtych czasach, a może jeszcze trudniej.
So how did the Queen of Sheba get in to meet Solomon? Well, I guarantee you, you see a caravan coming with hundreds of camels and hundreds of millions of dollars worth of money.
Jak więc królowa Saby dostała się na spotkanie z Salomonem? Zapewniam cię, karawana nadjeżdżająca z setkami wielbłądów i setkami milionów dolarów, które miała zamiar dać w prezencie Salomonowi.
And you're, she's gonna give that as a present to Solomon.
Wiesz, co to zrobiło? Tak jak mówi Księga Przysłów osiemnaście szesnaście, dar człowieka toruje mu drogę i prowadzi go przed wielkich.
You know what that did? It's just like Proverbs eighteen sixteen says, a man's gift room for him and brings him before great men.
Albo jak mówi New International Version, wprowadza go do obecności wielkich.
Or as the N I V says, it ushers him into the presence of the great. You know how the Queen of Sheba got to the front of the line?
Wiesz, jak królowa Saby dostała się naprzód kolejki?
She used a gift.
Użyła daru i ten dar wprowadził ją do obecności Salomona.
And that gift brought her into the presence of Solomon. It says that she communed with him of all that was in her heart.
Czytamy, że rozmawiała z nim o wszystkim, co leżało jej na sercu.
In verse three, and Solomon told her all her questions.
Werset trzeci. Salomon zaś odpowiedział na wszystkie jej pytania.
There was not anything hid from the king which he told her not.
Nie było nic nieznanego królowi, czego nie mógłby jej odpowiedzieć.
And when the queen of Sheba had seen all Solomon's wisdom, and the house that he had built, and the meat of his table, and the sitting of his servants, and the attendance of his ministers, and their apparel, and his cupbearers, and his ascent by which he went up into the house of the Lord, there was no more spirit in her.
Gdy więc królowa Saby ujrzała całą mądrość Salomona i dom, który zbudował, a także potrawy jego stołu, siadanie jego sług, stawanie jego służących, ich szaty, jego podczaszych oraz schody, po których wstępował do domu Pana, dech zamarł jej w piersi.
In other words, it took away her breath.
Innymi słowy, odebrało jej to dech, była przytłoczona.
She was overwhelmed. It was much greater than what she thought.
Było to dużo wspanialsze niż myślała.
In verse six, and she said unto the king, it was a true report that I heard in my own land of thy acts and of thy wisdom.
Werset szósty. Wtedy przemówiła do króla. Prawdziwa była ta wieść, którą słyszałam w swojej ziemi o twoich dziełach i twojej mądrości, jednak nie wierzyłam tym słowom, aż przybyłam i zobaczyłam to na własne oczy i oto nie powiedziano mi nawet połowy.
Howbeit I believed not the words until I came, and mine eyes had seen it. And behold, the half was not told me. Thy wisdom and thy prosperity exceedeth the fame which I heard.
Twoja mądrość i twój dobrobyt są większe od sławy, o której słyszałam.
Happy are thy man, happy are these thy servants, which stand continually before thee, and that hear thy wisdom.
Błogosławieni twoi ludzie, błogosławieni twoi słudzy, którzy zawsze stoją przed tobą i słuchają twojej mądrości.
Blessed be the Lord thy God, which delighted in thee to set thee upon the throne of Israel, because the Lord loved Israel forever.
Niech będzie błogosławiony Pan, twój Bóg, który cię sobie upodobał, aby cię posadzić na tronie Izraela, a ponieważ Pan umiłował Izraela na wieki, ustanowił cię królem, abyś czynił sąd i sprawiedliwość.
Therefore made he thee king to do judgment and justice. And then that verse ten is the one that we already read about, where she gave the king a hundred and twenty talents of gold, spices, very great store, precious stones.
Następnie werset dziesiąty, ten, który już czytaliśmy, mówi: dała królowi sto dwadzieścia talentów złota i bardzo wiele wonności oraz drogocennych kamieni.
There was no more such abundance of spices as these which the Queen of Sheba gave to King Solomon.
Nigdy więcej nie przyniesiono tyle wonności, ile królowi Salomonowi dała królowa Saby.
And then it goes on to say in verse thirteen, and King Solomon gave unto the queen of Sheba all her desire, whatsoever she asked, besides that which Solomon gave her of his own, uh, country.
I dalej werset trzynasty mówi: Król Salomon zaś dał królowej Saby wszystkiego, czego zapragnęła i o co poprosiła, nie licząc tego, co jej dał ze swojej królewskiej hojności.
And then in verse fourteen, now the weight of gold that came unto Solomon in one year was six hundred threescore and six talents of gold.
I dalej werset czternasty. A waga złota, która pływała do Salomona w ciągu jednego roku, wynosiła sześćset sześćdziesiąt sześć talentów złota.
The Queen of Sheba gave Solomon a hundred and twenty talents of gold, and yet Solomon had every year over six hundred and sixty-six talents of gold come to him.
Królowa Saby dała Salomonowi sto dwadzieścia talentów złota, a do Salomona wpływało co roku ponad sześćset sześćdziesiąt sześć talentów złota. Tak więc bogactwo Salomona było dużo, dużo większe niż królowej Saby, ale ona dała i jej dar otworzył drzwi.
So Solomon's abundance was much, much greater than the Queen of Sheba. But she gave, and her gift opened up a door.
To duchowa ilustracja, czy też fizyczna ilustracja duchowej prawdy, że kiedy dajesz i kiedy współpracujesz z Kościołem lub służbą, podłączasz się do mądrości, namaszczenia i błogosławieństwa, które jest w danej służbie i zaczyna ono płynąć w twoim kierunku.
This is a spiritual illustration, or it's a physical illustration of a spiritual truth, that when you give and when you partner with a church or with a ministry, you are tapping in to the wisdom, to the anointing, to the blessing that is on that ministry, and it starts flowing towards you.
Królowa Saby dała ze swojego bogactwa, ale bogactwo Salomona było o wiele większe.
And the Queen of Sheba, she gave of her abundance, but Solomon's abundance was much greater. I guarantee you, she got back more than she ever gave.
Zapewniam cię, że otrzymała więcej niż kiedykolwiek dała.
That is amazing. And you know, here's a, this is not directly on the power of partnership, but this is, this is a great truth that I want to bring out right here.
To jest niesamowite. A teraz coś, co nie jest bezpośrednio związane z mocą partnerstwa, ale jest to wielka prawda, którą chcę pokazać.
As the Queen of Sheba was traveling from Sheba up to Jerusalem to meet with Solomon, she had to go through these poor countries.
Kiedy królowa Saby podróżowała z Saby do Jerozolimy, aby spotkać się z Salomonem, musiała przejechać przez biedne kraje.
I'm sure she stopped at oases where there were beggars, where there were all of these needs.
Jestem pewien, że zatrzymała się w oazach, gdzie byli żebracy, gdzie były najróżniejsze potrzeby i mogę cię zapewnić, że jeśli ludzie byli tacy jak dzisiaj, to byli tam ludzie, którzy ją krytykowali i mówili, więc bierzesz całe to bogactwo, setki milionów dolarów w dobrach i niesiesz je do najbogatszego człowieka na planecie?
And I can guarantee you, if people were anything like they are today, there's people that would have criticized her and say, so you're taking all of this wealth, hundreds of millions of dollars worth of wealth, and you're taking it to the richest man on the planet? And they, there's people, I'm sure, that condemned her.
Jestem pewien, że byli ludzie, którzy ją potępiali.
Well, why don't you help us?
Dlaczego nie pomożesz nam?
Why don't you help these beggars here?
Dlaczego nie pomożesz tym żebrakom?
There could have been entire kings come out from some of these kingdoms and says, you're giving away more than the entire wealth of our entire nation.
Z niektórych królestw mogli wychodzić królowie i mówić, oddajesz więcej niż całe bogactwo całego naszego narodu.
Why are you giving so much money to the wealthiest man on the planet?
Dlaczego dajesz tyle pieniędzy najbogatszemu człowiekowi na ziemi?
Come and give to us.
Przyjdź i daj nam.
I, there's people like that.
Są tacy ludzie.
That's the Judas complex.
To kompleks Judasza.
When this woman came and poured this precious ointment that was worth, you know, a year's salary on Jesus' feet, and then began to wipe his feet with her hair.
Kiedy ta kobieta przyszła i wylała na stopy Jezusa drogocenny olejek, który był wart rocznej pensji, a potem zaczęła wycierać jego stopy swoimi włosami, Judasz powiedział, dlaczego dokonano takiego marnotrawstwa?
Judas stood up and says, why was this waste made? This could have been sold for so much money and been given to the poor.
Można było to sprzedać za taką sumę i rozdać ubogim.
And yet goes on to say, but he didn't care about the poor.
Jednak dalej czytamy, że on nie dbał o ubogich, ale mówił to, bo był złodziejem.
He was saying this because he was a thief. It was demonic. There are always people that are gonna sit there and criticize people who give money to ministries and to things and saying, why wasn't this sold?
To było demoniczne. Zawsze znajdą się ludzie, którzy będą siedzieć i krytykować tych, którzy dają pieniądze służbom i na inne rzeczy i będą mówić, dlaczego to nie zostało sprzedane, dlaczego nie pomogłeś temu biednemu.
Why didn't you help this poor? I'm sure that Queen of Sheba got all of that. But think of this.
Jestem pewien, że królowa Saby nasłuchała się tego wszystkiego, ale pomyśl o tym, po tym jak przyszła i użyła tych bogactw, aby otworzyć drzwi i podłączyć się do namaszczenia, które było na Salomonie, i zacząć przyciągać mądrość, moc i namaszczenie do siebie.
After she came and used those riches to open up a door and to tap into the anointing that was on Solomon and start drawing that wisdom and power and anointing towards her. After she did that, Solomon gave unto her of her of, of his abundance.
Po tym jak to zrobiła, Salomon dał jej ze swojej obfitości.
And since his abundance was greater than her abundance, I believe she went home with more than she had when she went.
A ponieważ jego obfitość była większa niż jej obfitość, wierzę, że wróciła do domu z większą ilością niż miała, kiedy przyszła.
And if she was disposed to help the poor and to help some of these poorer nations, she would have been better equipped and had more resources to be able to give to people than if she would have given out of her own ability.
Jeśli była nastawiona na pomoc biednym i pomoc niektórym z tych biedniejszych narodów, była lepiej wyposażona i miała więcej środków, aby móc dać ludziom, niż gdyby dała z własnych zasobów.
See, there's always people that'll sit there and say, you shouldn't give towards these large ministries, towards these large churches and things like this.
Zawsze znajdą się ludzie, którzy powiedzą, nie powinieneś dawać na te duże służby, na te duże kościoły. Oni już wszystko mają, jednak nie chodzi tylko o to, jaka jest ich potrzeba, ale o to, jaka jest twoja potrzeba.
They already have all of these things going for them. But it's not just about what their need is. It's about what is your need.
Czy potrzebujesz namaszczenia?
Do you need the anointing? Do you want the blessing and the power that is operating on that church or that ministry?
Czy chcesz błogosławieństwa i mocy, które są nad danym kościołem czy służbą?
And When you sow and when you become a partner, not just a giver occasionally, not just to pay for what you give, but when you begin to give beyond what your needs are and you give so that other people can be blessed, you start a supernatural flow of that anointing and that blessing towards you, and it will prosper you.
Kiedy siejesz i zostajesz partnerem, nie tylko okazjonalnym dawcą, nie tylko po to, aby zapłacić za to, co sam dostajesz, ale kiedy zaczynasz dawać ponad swoje potrzeby i dajesz tak, aby inni ludzie mogli być błogosławieni, rozpoczynasz nadnaturalny przepływ tego namaszczenia i błogosławieństwa w twoim kierunku.
And then as you prosper, you will actually be better equipped.
I to obdarzy cię dobrobytem, a kiedy sam będziesz prosperować, będziesz lepiej wyposażony, będziesz miał więcej zasobów, aby móc pomagać innym i dawać ludziom, którzy mogą ci nigdy nie usłużyć.
You will have more resources to be able to help with benevolence giving and to giving to people that might never minister to you. So see, you can, you can miss some things here, and there are people, I think, that just think, well, I would never give to a large ministry or to a television ministry.
Widzisz, są tutaj rzeczy, które możesz przegapić. I wydaje mi się, że są ludzie, którzy myślą, nigdy nie dałbym na dużą służbę, na służbę telewizyjną, wy macie tyle pieniędzy.
You guys have so much money and things <laughs> like that. But, you know, it's all relative to what your expenses are.
A wiesz co? To wszystko jest relatywne do tego, jakie są twoje wydatki.
Television is an expensive medium, and there are churches, man, to build a church building and to build the facilities and to send the missionaries around the world and to do the things that are being done, it takes a lot of money.
Telewizja to drogi środek przekazu, żeby zbudować budynek kościoła i zaplecze, wysłać misjonarzy na cały świat i zrobić to, co jest zrobione. Potrzeba dużo pieniędzy.
And instead of you just trying to give where you can see a great need and your money can help them, you're limited in your resources.
Więc zamiast próbować dawać tam, gdzie widzisz wielką potrzebę, że twoje pieniądze mogą komuś pomóc, jesteś ograniczony w swoich zasobach.
Sometimes you need to take a portion of what you've got and you need to sow it into a larger ministry, into a ministry that has an anointing on it that you need.
Czasami musisz wziąć część tego, co masz i musisz zasiać to w większą służbę, w służbę, która ma namaszczenie, którego sam potrzebujesz i musisz rozróżniać i pozwolić Duchowi Świętemu prowadzić cię w twoim dawaniu.
And you need to be discriminating, and you need to let the Holy Spirit lead you in your giving. But when you sow into that ministry, it starts a supernatural flow towards you of that blessing and that anointing that you see on that ministry.
A kiedy siejesz w taką służbę, zaczyna się nadnaturalny przepływ ku tobie tego błogosławieństwa i namaszczenia, które widzisz w danej służbie.
And the end results will be that you will prosper more and you will be able to do more benevolent giving if you would take a portion of that and sow it towards something that would increase you.
I końcowy rezultat będzie taki, że będziesz prosperować bardziej i będziesz w stanie dawać na dobroczynność więcej, jeśli weźmiesz część tego i zasiejesz to w coś, co pomnoży twoje zasoby.
You need to sow where you want to go.
Musisz siać tam, gdzie chcesz iść.
Man, that is powerful.
To jest potężne.
And I'm telling you, a lot of people do not understand this, and because of it, they may give, but if you don't give mixing it with faith, then it doesn't prosper you.
Mówię ci, wielu ludzi tego nie rozumie i z tego powodu mogą dawać, ale jeśli nie dają w połączeniu z wiarą, to nie sprawia, że prosperują.
Again, I've used this verse a number of times, but Hebrews chapter four, verse two says, the word preached unto them did not profit them, not being mixed with faith in them that heard it.
Użyłem tego wersetu wiele razy, ale list do Hebrajczyków cztery dwa. Tamtym nie pomogło słowo, które słyszeli, gdyż nie było powiązane z wiarą tych, którzy je słyszeli.
You have to put faith in this.
Musisz włożyć w to wiarę.
You can't just give.
To nie dzieje się automatycznie.
It's not just automatic. It's not just a physical thing.
To nie jest jedynie coś fizycznego, to coś duchowego.
It's a spiritual thing. If you don't understand what's happening when you give, and if you just give out of obligation, but you aren't giving with the right attitude, it profits you nothing.
Jeśli nie rozumiesz, co się dzieje, kiedy dajesz, jeśli dajesz jedynie z poczucia obowiązku i nie dajesz z właściwą postawą, nic z tego nie zyskujesz.
That's what First Corinthians chapter thirteen, verse three says.
Tak mówi list do Koryntian trzynaście trzy.
You know, I had a man that worked for me one time, and this man, before he came to work for me, he was really prosperous.
Pewien człowiek, który kiedyś dla mnie pracował, zanim przyszedł dla mnie pracować, był naprawdę zamożny.
This is back about nineteen eighty.
Było to około tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku.
And he and his wife were making somewhere around uh, thirty-five hundred dollars a month.
On i jego żona zarabiali około trzy i pół tysiąca dolarów miesięcznie.
Now today that may sound like that's not a lot of money, but man, back in those days, my entire income for my whole ministry was seven hundred dollars a month.
Dzisiaj może się wydawać, że nie jest to dużo pieniędzy, ale w tamtych czasach cały mój dochód ze służby wynosił siedemset dolarów miesięcznie.
And That paid all of my expenses and the ministry, our radio <laughs> bill and everything.
I to pokrywało wszystkie moje wydatki, wydatki służby, rachunek za radio i wszystko inne.
So thirty-five hundred dollars a month back in nineteen eighty was a lot of money to me, and he and his wife were well off.
Tak więc trzy i pół tysiąca dolarów miesięcznie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku było dla mnie dużą sumą pieniędzy.
And yet, it seems like they were struggling financially.
On i jego żona byli dobrze sytuowani, a jednak wyglądało na to, że zmagają się z finansami.
It seemed like they always were coming up short on money. And he heard me preaching on these exact things.
Wydawało się, że zawsze brakowało im pieniędzy.
And he realized that he was just giving mechanically.
On usłyszał, jak głosiłem dokładnie na ten temat i zrozumiał, że dawał mechanicznie.
He actually took his, he, he wrote out his tithe check and he put it with his bills.
Prawdę mówiąc, wypisywał czek z dziesięciną i dokładał go do swoich rachunków.
And when he got paid on the first of the month, he would write out his tithe down to the exact penny, like, you know, three hundred fifty-two dollars and twenty-one cents or something.
I kiedy dostawał wypłatę pierwszego dnia miesiąca, wypisywał dziesięcinę z dokładnością co do grosza, na przykład trzysta pięćdziesiąt dwa dolary i dwadzieścia jeden centów, czy coś w tym stylu, i płacił ją jak rachunek.
And he paid it like a bill. And it wasn't given cheerfully.
Nie dawał z radością, był posłuszny w dawaniu, ale nie dawał radośnie, nie dawał z właściwą postawą i z tego powodu mieli problemy i wydawało się, że nigdy nie wiążą końca z końcem.
It was given obediently, but he wasn't giving cheerfully. He wasn't giving, uh, with the right attitude. And because of it, they were just struggling, and it seemed like they never made ends meet. He heard me preaching on these exact things, and he decided that instead of just paying a tithe as a debt, as an obligation, the way it was taught him, it was taught that you don't get anything back on the tithe.
Usłyszał, jak głosiłem na ten temat i zdecydował, że zamiast płacić dziesięcinę jak dług, jak obowiązek, zamiast, zamiast, tak jak go nauczono, nauczono go, że z dziesięciny nic nie dostajesz, że tylko z darowizn dostajesz zwrot, ale dziesięcina jest długiem.
It's only your offerings that you get stuff back on, and the, uh, the tithe is a debt. And because he gave with that attitude, it wasn't benefiting him.
I ponieważ dawał z taką postawą, nic nie zyskiwał.
He heard me preach on this, and he, he and his wife prayed about it, and they just decided that they were gonna start giving as they purposed in their heart.
Usłyszał, jak głosiłem na ten temat, razem z żoną pomodlili się o to i postanowili, że zaczną dawać tak, jak postanowili w swoim sercu.
Second Corinthians chapter nine, verse seven.
Drugi list do Koryntian dziewięć siedem.
And they just started giving as they purposed. And within six months or so, they began to have extra money.
Zaczęli dawać tak, jak postanowili w, i w ciągu około sześciu miesięcy zaczęli mieć dodatkowe pieniądze.
They had money saved up in the bank. And his first thought was, well, I must not be giving as much money as I was before.
Mieli pieniądze zaoszczędzone w banku. Jego pierwszą myślą było, chyba nie daję tyle pieniędzy, co kiedyś.
I must have gone below ten percent. But he used a check to pay everything.
Musiałem zejść poniżej dziesięciu procent, ale używał czeków do płacenia za wszystko, więc sprawdził swoje datki z ostatnich miesięcy i okazało się, że podskoczyły one do dwudziestu czterech procent.
So he went back and looked at his giving over the last month, and it turned out that they had jumped up to like twenty-four percent is what they were giving. And even though they were giving much more, they had much more left over.
Tyle dawali. I chociaż dawali o wiele więcej, o wiele więcej im zostawało.
Their cars weren't breaking down. They weren't having to buy tires.
Ich samochody nie psuły się, nie musieli kupować opon, ich opony wytrzymywały dłużej.
Their tires were lasting longer. They didn't, I don't know how it happened, but they just had more money with giving over twice as much because of the attitude.
Nie wiem, jak to się stało, ale mieli więcej pieniędzy, dając ponad dwa razy więcej z powodu postawy.
I'm telling you, your attitude that you give with is as important as the amount that you give.
Mówię ci, postawa, z którą dajesz, jest tak samo ważna jak kwota, którą dajesz.
You can completely void your giving and therefore void the harvest or the fruit that comes up if you give with the wrong attitude.
Możesz całkowicie zniweczyć swoje dawanie, a co za tym idzie, zniweczyć żniwo lub owoc, który się pojawi, jeśli dajesz z niewłaściwą postawą.
And so I've been trying to share with you uh, the power of partnership and what it really accomplishes.
Próbuję dzielić się z tobą na temat mocy partnerstwa i tym, co ono tak naprawdę osiąga.
And a lot of it is all about this attitude. It's not just mechanical.
I wiele z tego dotyczy właśnie postawy.
You don't just give.
To nie dzieje się automatycznie, to nie tak, że po prostu dajesz.
When a person says you just give and it's automatic, it comes back.
Kiedy ktoś mówi, po prostu dawaj, a to wróci automatycznie.
You know, you, you got to give to God or God's gonna curse you.
Musisz dawać Bogu, albo Bóg cię przeklnie.
Malachi chapter three. You know, I hadn't got time to deal with that today, but this book will deal with that in detail.
Księga Malachiasza trzy. Nie mam czasu, żeby się tym dzisiaj zająć, ale ta książka omawia to szczegółowo.
But when people preach that if you don't give and pay your tithes, you're cursed and God's gonna get you, that's more like the Godfather than it is God the Father.
Kiedy ludzie głoszą, że jeśli nie dajesz i nie płacisz dziesięciny, jesteś przeklęty i Bóg cię dopadnie, to bardziej przypomina Ojca Chrzestnego niż Boga Ojca.
It's like the mafia going around and saying, you know, there's a lot of windows being broken out here.
To tak jak mafia mówiąca, wiesz, wybi tutaj dużo okien, były podpalenia i pożary, zdarzają się złe rzeczy, ale jeśli zapłacisz nam dziesięć procent, to cię ochronimy.
There's been arson and there's been fires and bad things happen. But if you will pay me ten percent, I'll protect you. And of course, the person who's saying that is the person who's breaking the windows and setting the fires.
Oczywiście osoba, która to mówi, jest osobą, która wybija okna i podkłada ogień.
It's hush money. You either pay me ten percent or I'm gonna come destroy your business.
To haracz. Albo zapłacisz mi dziesięć procent, albo przyjdę zniszczyć twój biznes.
That's the way the mafia works. And in a sense, that's the way that a lot of Christians are preaching.
Tak działa mafia i w pewnym sensie tak głosi wielu chrześcijan, że jeśli nie dajesz, to jesteś przeklęty.
If you, if you don't give, you're cursed with the curse. If you don't pay your tithes, God will put you in the hospital and take it from you in doctor bills.
Jeśli nie płacisz dziesięciny, to Bóg wsadzi cię do szpitala i odbierze ją sobie w rachunkach za lekarza.
He'll make your washing machine break down. Your car will break down or whatever.
Sprawi, że zepsuje się twoja pralka, twój samochód.
That's the mafia.
To mafia.
That's the Godfather, not God the Father.
To Ojciec Chrzestny, a nie Bóg Ojciec.
We live under a new covenant today. Second Corinthians chapter nine says every man should give as he purposes in his own heart, not grudgingly or of necessity, like you, you're gonna be cursed if you don't give, because God loves a cheerful giver.
Żyjemy dziś pod Nowym Przymierzem. Drugi list do Koryntian, rozdział dziewiąty, mówi, że każdy powinien dawać tak, jak postanowił w swoim sercu, nie z żalem, nie z przymusu, że będziesz przeklęty, jeśli nie będziesz dawał, ponieważ Bóg miłuje radosnego dawcę.
We have been set free from the Old Testament law.
Zostaliśmy uwolnieni od starotestamentowego prawa, nadal możemy wiele skorzystać i możemy się z niego uczyć, ale nie jesteśmy pod jego przekleństwem.
There's still great benefit and things to learn from it, but we aren't under the curse of it, and God is not gonna curse you if you don't give. But you need to give not grudgingly or of necessity.
Bóg nie przeklnie cię, jeśli nie będziesz dawać, ale musisz dawać nie z żalu czy z przymusu, ale tak, jak postanowiłeś w swoim sercu.
You need to give as you purpose in your own heart. And if you will do it with the right attitude, then you tap in to the blessing of God, the anointing of God, the power of God that is on that church or that ministry.
Jeśli będziesz to robić z właściwą postawą, wtedy podłączysz się do Bożego błogosławieństwa, Bożego namaszczenia, Bożej mocy, która jest w danym kościele czy służbie i zaczniesz przyciągać to namaszczenie do siebie.
And you start drawing that anointing towards yourself. I tell you, that's powerful. My partners are blessed.
Mówię ci, to jest potężne. Moi partnerzy są błogosławieni.
My partners receive this blessing that is on our life and the good things that God is doing.
Moi partnerzy otrzymują błogosławieństwo, które jest w naszym życiu i dobre rzeczy, które Bóg czyni.
It flows down to every one of our partners.
To płynie do każdego z naszych partnerów.
You know, I know that we have a lot of partners that are watching this program, and I just want to say thank you to you because, because of you, we have now been on television nearly twenty years on a daily basis.
Wiem, że mamy wielu partnerów, którzy oglądają ten program i chcę wam podziękować, ponieważ dzięki wam jesteśmy teraz w telewizji każdego dnia od prawie dwudziestu lat.
We have reached hundreds of millions of people.
Dotarliśmy do setek milionów ludzi, życie wielu osób zostało zmienione, a ja nie jestem jedynym, który zostanie za to błogosławiony i nagrodzony.
Many people's lives are changed, and I'm not the only one who's gonna be blessed and rewarded for this. Every one of my partners gets the same blessing, the same anointing that is flowing towards me is flowing towards you.
Każdy z moich partnerów otrzymuje to samo błogosławieństwo, to samo namaszczenie, które płynie do mnie, płynie do was.
And I want to encourage you today that you need to become a partner.
I chcę cię dzisiaj zachęcić, musisz zostać partnerem, jeśli nie moim, to musisz zacząć współpracować z bogobojnym kościołem.
If not with me, you need to start partnering with a godly church. Find some other ministry that's ministering to you. Give wherever you're fed, but you need to start learning the power of partnership.
Znajdź inną służbę, która ci usługuje, dawaj gdziekolwiek tam, gdzie cię karmią, ale musisz zacząć uczyć się mocy partnerstwa.
So that's what our teaching is about. Remember that this coming Friday is gonna be my last day to teach on this.
O tym właśnie jest nasze nauczanie.
I've got this teaching entitled The Power of Partnership in either C D or D V D.
Pamiętaj, że najbliższy piątek będzie ostatnim dniem, w którym będę nauczał na ten temat. Mam to nauczanie zatytułowane Moc Partnerstwa, zarówno na płytach C D, jak i D V D.
I have this book on financial stewardship, and it will deal with the subject of the tithe and tell you not only about the tithe, but where you should give the tithe.
Mam też książkę Finansowe Szafarstwo, która porusza temat dziesięciny i mówi nie tylko o dziesięcinie, ale także o tym, gdzie powinieneś ją dawać.
It'll really be a blessing to you. And then we have this D V D set where we have five testimonies of people who have seen this work in their life.
To naprawdę cię pobłogosławi.
Listen to our announcer as he gives you this information.
Posłuchaj naszego lektora, który poda ci te informacje.
So for me, being a partner is partaking in the blessings as well as giving support to people to tell them that we're behind them and, and we want to be part of what they're doing.
Dla mnie partnerstwo to zarówno branie udziału w błogosławieństwie, jak i wspieranie ludzi, mówienie im, że stoimy za nimi i chcemy być częścią tego, co robią.
It's just awesome to be able to put good seed in good ground.
To niesamowite móc zasiać dobre ziarno w dobrą ziemię.
And every blessing of Andrew's, we feel and know that it's a blessing of ours.
Każde błogosławieństwo Andrew, ja wiem, że to również nasze błogosławieństwo.
Jamie and I are here just to thank you so much for being partners with us.
Jamie i ja chcemy wam bardzo podziękować za to, że jesteście naszymi partnerami.
I tell you, we are reaching around the world.
Mówię wam, docieramy do całego świata, a pamiętam, kiedy byliśmy tylko Jamie i ja.
I remember when Jamie and I were it. I would run the sound while she was doing the praise and worship, and then she'd come back and run the sound while I was preaching.
Odpowiadałem za dźwięk, kiedy ona prowadziła uwielbienie, a potem ona zajmowała się dźwiękiem, kiedy ja głosiłem. Wszystko robiliśmy sami, a teraz mamy bardzo wielu ludzi, którzy nam pomagają i nie wydarzyłoby się to bez was.
We did it all ourselves. Now we have so many people helping us, and it couldn't happen without you.
It's very true. We're very thankful for our partners and what they're doing, and you're going around the world too, and everything that this
To szczera prawda. Jesteśmy bardzo wdzięczni za naszych partnerów i za to, co robią.
Amen.
ministry does.
Idziecie z nami na cały świat we wszystkim, co robi ta służba.
Amen. So we just wanted to say a special thank you, and uh, we love you.
Amen. Dziękujemy wam i kochamy was.
And every good thing that is happening through this ministry, you're gonna share in every one of those rewards.
Całe dobro, które dzieje się przez tę służbę, będziecie mieć udział w każdej z tych nagród.
So God bless you.
Niech Bóg was błogosławi.
Thank you for being a partner with us.
Dziękujemy, że jesteście naszymi partnerami.